Ja już nie mam siły żyć, kurwa. Wyjebane mam w te donacje, wiesz. Wyjebane mam w te życie i w te donacje. Ale mówię, są milionerzy na świecie i się nie dzielą pieniędzmi. Niby wpłacają jakieś pieniądze charytatywnie na jakieś kurwa szpitale czy coś, ale to wszystko jest prowizorka, bo oni chcą, oni wiedzą, że oni na tym fejmie był. Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za 2 lata. Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo niech zrobi to samo co ja, bo to życie nie ma sensu. To jest kurwa uwolnienie się od problemu.